Czytałem reklamę, jadąc z Starzykowa.
Słyszałam.
No, widziałam billboardy, ulotki.
No słyszeliśmy. Właśnie chodziliśmy koło tej, nie?
No koło tego bigboarda takiego wyszło.
Właśnie nie wiemy, o co chodzi.
Nie wiemy, o co chodzi, widzimy plakaty wszędzie, w szkole są plakaty na mieście, ale nie wiemy, o co chodzi.
Nie. Nie słyszałem.
No ja nawet weszłam na stronę, no i ja tam zobaczyłam grę.
Myszy?
Tak, słyszałyśmy.
A o jakim my rozmawiamy myszach?
Wchodzi się na stronę internetową właśnie i jest tam taka gra i można wygrać myszy.
U mnie w piwnicy chodzą.
No słyszałem, jest pełno reklam na ten temat.
No słyszałam, ale tak specjalnie nie wiem, co to znaczy.
Znaczy widziałam te... No jak to się nazywa? Plakaty widziałam.
A pani wie, że szare myszy co to są? To są gryzonie.
Ja nie wychodzę z domu, mnie myszy nie interesują ani.
To ktoś sobie tu ubzdurał, bo jak ja tam coś widzę, nie? To mnie głowa boli.
Słyszałam. Nie, nie słyszeliśmy.
Czego dotyczy? No myślę, że jakiejś gry komputerowych.
No właśnie nie wiem, o co w tym chodzi.
Nie wiem, eksterminacja jakichś myszy czy coś?
Myszy zasadniczo to chyba nie ma tutaj.
To znaczy czytałam gdzieś coś takiego, była reklama bodajże.
No, widziałem plakaty. Widziałem plakaty rozwieszone.
No, jestem w top 40.
Ja słyszałam, coś mi się tam obiło o uszy.
No tak, są w mieszkaniu, w sklepie są nieraz myszy.
Oj, coś czytałem w gazecie.
No coś tam mi się uszy odbiło.
Pozdrowienia od komara dla wszystkich.
Coś strasznego, boję się myszy i w ogóle to nie chcę nic mieć. Kiedyś miałam w swoim domu i byłam bardzo przerażona, nie wchodziłam w ogóle do kuchni i dopóki mąż nie wracał, w ogóle nie było mnie w kuchni. Także to jest coś strasznego. Dla mnie to jest, gryzonie to jest okropna rzecz.
Bo obrzydliwe to jest obleśne.
Bardzo groźne. Niszczą całe pasieki. Jak wejdę do ula, to zniszczą wszystko.
Ja się boję myszy. <laughs> Uciekam, normalnie gdzie pieprz rośnie.
Nie wiem, tego nie wiem.
W małych sforach zjadła całe prześcieradło. Ja osobiście nie lubię mysz.
W kontakcie z myszami?
Spałam sobie w stodole i myszy mi przebiegały obok mojego śpiworka.
A ty? Ja mam gospodarstwo, więc to jest widok normalny.
No wiem, że mój kotek lubi myszki latać. Raczej miłe, lubią serek. Koty ich nie lubią, bo to dla nich wróg.
U nas nie ma, u mnie nie ma.
No u mnie też nie ma, ale u znajomych są myszy.
Nic specjalnego nie ma o czym opowiadać, złapała się w łapkę i to wszystko.
Myszy i myszki są w porządku.
Nie, nie miałem do czynienia.
Mysz się nie boję, raczej szczurów.
Oj, trudne pytanie jest.
Bliższego kontaktu z myszą nie miałem.
No mam taki problem.
Ja się tego strasznie brzydzę.
Trucinki?
Aha.
Się daje, trucinki,
I oni chowają się.
Akwarium, tak jak rybki.
To jest domena kotów.
Ja miałam w domu 4 myszki.
No jakoś nie. No nie za bardzo. No chwilowo nie.
No pewnie z prawdziwymi, z komputerowymi.
No, bo na jesień, na zimę idzie, przez to przychodzą, bo na polach nic nie ma i przychodzą do domu jeść.
Ja nie jestem stąd, więc nie wiem.
No ja się nie boję myszy.
No nie lubię, bo są szkodnikami.
I co wtedy się stało?
Butami weszło.
Szczury mi uratowali życie. A co to? To jest też gryzoń.
No dokładnie.
No.
Obrzydliwe.
No nie wiem, no na mysz. To jest gryzoń.
Kiedyś na głowę weszło.
A dla pani?
Nie no, ładne stworzonka. No nie, jakoś nie mam żadnych traum z myszami związanych. Jeśli ktoś ma w akwarium jakiejś klatce, to tak, ale żeby tak luzem biegały, to tak trochę jest... Jednak to są takie zwierzęta dzikie dosyć.
No, różne się lubi, z bajek szczególnie.
Polne. Hodowlane.
Pani jest ładnie piękna.
A osobiście lubi pan jakieś myszy?
Owszem.
A jakie możemy wiedzieć?
Komputerowe.
Ja to mogę dać nawet jedzenie.
Lubię myszki takie hodowlane i myszoskoczki. Boję się.
Takie białe trochę.
Takie białe, takie te, nie? To są myszki. No ale my nie mamy takich myszków, my mamy ptaszki.
Zależy, czy mysz jest szkodnikiem, czy nie.
Aha, dobrze, a czy...
Bo jeśli nie jest szkodnikiem, to, no to stanowi jakiś ekosystem, który nas otacza, prawda?
No, takie te, no, hodowlane, nie?
Jeśli oczywiście rozmnażają się w sposób niekontrolowany, to jest szkodliwe dla gospodarki i dla ludzi, którzy są akurat w danym otoczeniu, prawda?
Czy są jakieś myszy, które pani lubi?
Myszka od komputera.
Bardzo lubię myszki, a szczególnie myszkę ninja.
Można do dziewczyny powiedzieć, ty moja myszko, nie?
Się trutki rozkłada albo coś takiego, a misie, a czym się likwiduje, no to takie łapki na myszy. Typowe kiedyś, co tam były.
Kotka.
Środki chemiczne albo pułapki się zostawi.
Takie są dźwięki, takie, co się przylepia i to wtedy takie mikropulsy czy coś i to odstrasza.
Może jakąś trutkę? Albo łapki na myszy.
Na przykład zakładałam <laughs> łapkę na myszy. No i
Mam dobrze wyszkolonego kota.
Trutkę daję.
No zazwyczaj zgłaszam do ZGM-u, że mam, znaczy myszy, bardziej szczury. Przychodzą, załatwiają sprawę, trutki jakieś tam takie.
Ja mam kocura i myszkę i oni się rozumią.
No jakieś trutki na pewno są, czy łapki, czy trutki.
Przecież my mamy łapki, na łapki się złapią.
Deratyzacja chodzi przecież, wysypują pszeniczkę i inne rzeczy tam.
Koty.
Trutką.
Skutecznie?
Skutecznie.
Z miotły wyjechać, nie?
Trucizna. Wysłuchiwanie to wieczorem, gdzie chrobocą i określanie miejsca, w którym występują. Różnego rodzaju łapki, trutki i tak dalej, nie?
Powinno być tępienie, tak silnymi środkami trucizna wykładana, nie? A przede wszystkim czystość, nie pozostawianie żywności i zamknięte bezpieczne śmietniki przede wszystkim.
Mam myszkę komputerową, to o ścianę i...
No, są łapki na myszy i no nie wiem co jeszcze, no różne.
No, trutkę na szczury.
Mamy szklankę, kładziemy 5 złotówkę na sztorc i wkładamy w oś symetrii tej szklanki serek. Liczymy na to, że myszka wejdzie pod szklankę, zje serek, ruszy szklankę, 5 złotówka się przewróci, a myszka będzie w szklance.
Wie pani. No nie, no to są.
Dobrze, dziękuję.
No, dziękuję uprzejmie, do widzenia.